Jeden, jeden. No kurczę, tak nie... Dobry pomysł. Milan, graj z lewej strony, Filip graj z prawej. No ile razy mam mówić jedno i to samo, no. To stronnie rozumiem
Synu, to trzeba zoomem operować, bo tak to nakręcić, pokręcić, to wiesz.
Tak.
Księdza w kościele, jak się nie rusza, to można kręcić.
Milan, cofnij trochę. Poda ci piłkę. Mówię ci, że poda ci piłkę.
Ty graj w piłkę, a nie kręceniu myślisz.
A nie bramkarza, powrót!
Bo dzisiaj to wcale się nie popisałeś jeszcze.
Powrót! Eryk, on ma dwóch chłopa! Czas masz, czas! Zostaw! Eryk, ty patrz, jest dwóch chłopa. Jak jest dwóch chłopa, ze strony Furmana masz dojść do nich. Patrz, co się dzieje. Janek nie w tą samą stronę, tylko grasz do Eryka. No i ile razy mam mówić? Eryk nie na raz! Jest Filip. Filip! Nie wchodzimy pod bramkarza, bo tam jest dwóch chłopa przy tobie. Eryk, odejdź się stamtąd.
Zamykaj tu!
Nogę dokładną. No Milan, jak takie coś, to z całej siły trzeba. Ekstra Milan, tak jest. Zieloni, wracaj, Kuba. Zostaw piłkę. Filip zostaje.
Proszę pana, wejdę jeszcze?
To idziecie, no to gdzie oni 3 minuty pograją, potem wygrają. Czy 4.
Ale ja ochroniaczem wolałem.
Kryjemy.
Dlatego nie strzelałem, tak to bym strzelał, czy nie? Jakby nie było ochroniaczy, to bym tak.
Milan, powalcz. Graj, Filipa przekątna.
Ale podobno ochroniacze
Przekątną zagraj, no fura znajdę lewą nogą na drugą stronę. No jeszcze skaczesz, patrzcie, co robicie. Patrzcie, co się dzieje. Co wy, czemu on tam, fura, to twoja brama, chłop. Po co się pchasz tam, jak masz drugą stronę do grania? Eryk, a czemu to, co on tam robił samemu?
Zostawiłeś go z tyłu.
Co on tam zrobił? Co on tam robi? A Janek, a co by trudno powiedzieć, że tam chłop chodzi? Grać, bo nie koniec meczu. Milan na środek przejdź, na środek chłopie. On poda ci na...
Eryk! Znowu wam z tyłu stoi!
Fura, krok do przodu i na głowę bierzesz!
Trenerze, już mi oblewa nas! On na mnie naskoczył!
Mija, a gdzie narzutka?
Oblewa!
No to przynieś ją tu.
Mija nas oblewa!
Ja zaraz do domu pojedę. I ostatni raz narzutkę.
Przynieś narzutkę.
Narzutkę przynieś. Janek!
Eryk, kryj go!
Uwaga!
Filip tam jest!
I znowu nie ma Eryk! To jest krok do przodu, ją z głowy bierzesz, no ludzie kochani, no! Eryk do krycia! Milan, co to jest takie coś? Odwrócenie się tyłem do piłki. Przy rogu. No masz Furmana! Idzie!
Eryk, gdzie tam biegniesz? Tu biegnij!
Super! No on weźmie piłkę, a wy stoicie, Filip! Dobrze, wiesz.
Ej!
Maria, akcji nie możecie zrobić.
Nie? On tak idzie, idzie, nie? Człowiek jadą.
Tragedia.
Eryk!
Człowiek go zobaczył.
Halo. No witam, witam. No drugi mecz rozgrywają.
Filip tam ma być, dobrze.
Pierwszy z Łukowem wygrali, teraz grają z Orlętami z Pomlek, z Radzyniem.
Druga strona Eryk! No jest Eryk, idziesz Eryk! Idziesz Filip, szybciej.
No tak sobie. No nie mają dobrych dzisiaj zawodników.
Furman, lewa noga.
Okrojeni przez komunię.
Ej, tutaj piłka! Tu!
Troszeczkę podjada, ale nie ma tragedii, popryskałem, także.
Pochyl się!
No jeszcze zostały dwa mecze. Nie, jeden dla nas, dla naszych zostanie ze swoimi.
Eryk, no nie skacz, kurczę, no! Jest! No Filip, może tak by się pokazał koledze w końcu. No Milan, jak...
Dobra, dobra. No to na razie, hej.
Łapiesz. Nie ma. Druga. Ale nie ma bramki. Twoja, Milan, łapiesz. Proszę, wszyscy do zmiany już? Wszyscy! Właśnie Filip szybko.
Co się stało?
Orbik wolny, zostaw.
<laughs>
Borotko, cofnij trochę, cofnij Borotko. Dobra, dobra.
A mnie nie było tylko na dwóch.
Twoja, Michał.
Był na tym pierwszym naszym turnieju.
No Bartek, 3 godziny czasu masz. Ty mu powiedz, że masz plecy, Bartek! Bartek, chłopie!
On się zapisał. To jest pierwsza
Pograjcie 3 minuty, a potem jak fajnie.
Proste wgranie, kiwasz się, strata bramki. Jedna kiwka i wystarczy, przekątną gra. No a tak to poza tym dobrze. No, Borotko, nie wyprowadzaj spod swojej bramki, chłopie, bo nie uciekniesz, no. Idź, Borodek. Dobrze, Bartek.
Ej, wiesz, że przedszkole jest łapy na szkoła za...
Bierz, bo... Borodek jest. Dobra piła. Graj Norbi, no Norbi, Norbi, no nie czekaj, że chłopie, no czekasz, czy weźmie, czy nie weźmie. Po co Norbi? No od razu doskakujesz do chłopa, nie czeka. Do oru mu Norbi. Uważaj! Daj Norbiego! Daj Norbiego! Faul był.
Ej,
Borodko! Albo nie! Borodko, za chwilę, Filip. I zmiana zaraz. Dasz radę? Merek, właśnie. I Filip zmiana zaraz. Eryk, dobra. Zostań, Eryk, zostań. Na bramę, Filip. Filip, no trafcie w tą bramę, no. No drugi raz. No nie płacz, nic się stało. No czemu ty płaczesz? No nie trafiłeś, to trudno. No czemu ty płaczesz? Gramy. Twoja Norbi.
Oliverek
Nie płacz, Filipek, nic się stało.
Mógł mi podać, nie?
No czemu ty tak?
No bo to jest za łatwa ta piłka. Ja tak samo od razu.
Nie płacz, Filipek, no po drugi raz.
No wiem.
Dobrze grasz, fajnie jest.
Ale mi to taki sprawdzian, kurde.
Daj Norbi. Norbi, co to za przyjęcie?
A ja lubię matmę.
Tylko sami, Michał. Dobra, podejdź od razu, chłopie.
No to jest niemożliwe, nie?
Michał, coś ty za piłki grasz, facet! No co to jest za piłka? Jeszcze na lewą nogę.
Nie. Na przykład 5, nie?
Chyba 3 godziny i lewo roz...
Trenerze, jak milion odjąć minus 5 podzielić na 5.
Maria.
Patrz. Jak milion odjąć 5 milionów, czyli minus coś tam.
Borodek, ty masz go widzieć!
0 podzielić na 0. 0. Pamiętaj, cholero, nie myśl przez 0. Bo i tak.
Eryk, taką piłkę się wywala!